Dobra, Dorotea. Umowa stoi. Wszystko będzie super. Cześć. Udajesz dobrego, a pomagasz dyrektorowi. To moja praca. Postąpiłeś podle wobec Santosa. I, I byłeś agresywny. Rozum, ja tu pracuję. Muszę wypełniać polecenia. Inaczej mnie zwolnią. Nie wyżyłbym z oszczędności. Zwykli ludzie muszą czasem w pracy odłożyć na bok zasady. Czemu jesteś zła? Chodzi o Miguela? Tak. Bez względu na wszystko, co było między tobą a mną, to dobry chłopak. Zawsze go lubiłem. Nie znasz go? On się tylko droczy. Opiekun wie wszystko, niczym woźny. Zastanów się, czy naprawdę go kochasz. Tak. Ale nie wiem, czy on kocha mnie. Jeśli nie, to o nim zapomnij. Ale jeśli jego uczucie jest prawdziwe, to do ciebie wróci. A może jest zbyt dumny, by przyznać, że mnie kocha? W takim razie jest skurzem. Czy warto chodzić z kimś takim? Gaston, przestań mówić takie rzeczy. Gaston ma rację. Jeśli Miguel do mnie nie wróci, jest chórzem. Co się stało? Nic. Powiedz mi, Lupita nie, Lupita nie chce uczestniczyć w projekcie. Co z tego? W ciągu pięciu minut znajdę ci tysiąc chętnych. Tak naprawdę nie jestem smutna. Może masz gorączkę? Nie. Właściwie jestem szczęśliwa, bo Lupita podsunęła mi wspaniały pomysł zorganizowania mojej pierwszej akcji charytatywnej. Rozmawiałam z panią Ibarburu. Kto to? Żona pana Ibarburu. Kogo? Prezesa Towarzystwa Dobroczynnego, gdzie przekaże ubrania na rzecz biednych dzieci. Sprawdzę tylko, co nosi pierwsza dama, gdy oddaje wszystkie stroje, żeby ubrać się podobnie. Wspaniały pomysł, prawda? Nic nie znalazłam. Gdzie moje tabletki? Wszystko gotowe? Tak. Ale jak zabierzemy ciuchy? Chodźmy, bo ściany mają uszy. Poprosisz Petera o pomoc? Przesiądźmy się. Zrobimy to same. Mamy wspaniały plan. Wypożyczymy szkolny autobus. A Celina zostanie szoferem. Zawieziemy ubrania i wrócimy, zanim ktoś się zorientuje. Jest tylko jeden problem. Jaki? Trzeba sprawdzić, co nosi pierwsza dama. I ubrać się tak samo. Serio? Tata obstaluje nam stronę. Nie mogę nic znaleźć. Nie znam daty. Jesz! brawo! Wszystko ciuchy I dla biednych. Niektórzy nie mają gustu. Krzyżby? Jak ci idzie? Dobrze, Wiktorio. Coś jeszcze? Ostatni worek. Uważaj, to prawie nowe rzeczy. Piękne ciuchy. Płaszcz wujka Karlo. Zostawiłam go na pamiątkę. O Boże. Co? Ale ochyctwo. Naprawdę? Tak. Racja. Masz tu prezent. Dzięki. Dzięki. To nowa kolekcja od mojego tatusia. Armani, Versace i takie tam. Nie obciął ci kieszonkowego? Tak, ale zamówiłam ją wcześniej. Spryciara, Nie zabrał mi za dużo. Po co ci te wszystkie ciuty? Na akcję charytatywną. Będziesz szoferem. Później ci powiem. Przekazuję ubrania biednym dzieciom. Koniec targowiska próżności. O nie. Mogę coś zatrzymać? Spodobała mi się bluzka. Znowu to samo. Zobacz. Do sypialni osób u przeciwnej płci. No nie. W tym więzieniu nie da się oddykać. To niemożliwe. No i cierto. No Co? Nie zabronili oglądać bielizny. Znamy ważniejsze sprawy. Jakie? Pakowanie ciuchów. Zróbcie to same. Ja pójdę po kluczyki do autobusu. Ukradniesz je? Absolutnie. Na pewno pożyczą nam samochód na akcję charytatywną. Nie wolno tego rozgłaszać. Pierwszą zasadą dobroczynności jest zachowanie dyskrecji. A więc? Klub Mi. Pewnie są tutaj. Samochodzi. To te.